do marszałka y, Krzysztofa Bosaka, bo y, państwa kandydat, Sławomir Mencen, jeden z liderów y, obok pana y, konfederacji zdobył prawie 15% głosów i organizuje takie spotkania przed drugą turą. Wczoraj było spotkanie niemal dwugodzinne na żywo na kanale Sławomira Mecena na YouTube z Rafałem Trzaskowskim. I panowie nie, do wszystkiego, nie wobec wszystkiego się zgłosili, bo Słowo Mecena przedstawił taką ośmiopunktową deklarację, której, w której przepytuje i Nawrockiego i Trzaskowskiego z konkretnych kwestii. Rafał Trzaskowski na część rzeczy, w sprawie części rzeczy się zgodził, w sprawie części nie. Zgodził się, że nie będzie podpisywał ustawy podnoszące... Podatki, nie zezwoli na wysłanie polskich wojsk do Ukrainy, nie zgodzi się na do zmniejszenie dostępu do gotówki oraz nie zgodzi się na zaostrzenie przepisów dotyczących posiadania broni. Ale ja słyszałem pan wypowiedzi, że. Pana to nie przekonuje, ten występ Trzaskowskiego, Mencena. To zupełnie nie przekonuje, bo Trzaskowski po prostu kłamał jak najęty. Dla przykładu, jeżeli chodzi o kwestię podatków, no to powiedział, że on nie jest za podwyższeniem podatków. Po czym po dopytaniu przez słowo Mira Mencena przyznał, że podwyższył znacząco podatki od nieruchomości w Warszawie. Zapytanie dlaczego powiedział, bo były za niskie. No, ale to po prostu Ale, jeżeli pozwoli, chodzi, ale ty, ty, proszę pozwolić. Ale, jeżeli dobrze, chodziło... Ja tylko dodam, że on tłumaczył część podwyżek inflacją na przykład. No nie, nie. Powiedział, że, powiedział wprost, że podwyższył, bo były najniższe w Polsce. Czyli mu się nie podobają podatki i przyznał to wprost. Powiedział, że nie popiera obecnie to kluczowe słowo w jego języku wysłania polskich wojsk na Ukrainę, ale popiera wciąganie Ukrainy do NATO. Mm, Powiedział, tak że jako prezydent podpisałby ustawę o tak zwanej mowie nienawiści i kpił tak naprawdę z podawania przykładów z innych państw, gdzie prowadzi to Wielkie Brytanii do tego, że setki osób siedzą w więzieniu za poglądy. ale Sławomir Mańcen nie potrafił zarzuty. żadnego przykładu z Polski Więc... podać. W, w no, ale są przykłady również z Polski i w ogóle podnarpowało specjalne zespoły ludzi, którzy że mają z jednej strony ścigać obrońców granic za to, że wykonują swoją robotę na granicy z Białorusią, z drugiej strony ścigać ludzi za poglądy. zostali powołani ponownie do spraw przeciwdziałania tak zwanej mowy nienawiści w różnych prokuratorach i przeprowadził przez Sejm. Gdyby nie prezydent Andrzej Duda, to mielibyśmy już podpisane przepisy cenzorskie. Rafał Trzaskowski powiedział, powiedział, że taką ustawę o mowie nienawiści powiedział, że o mowie nienawiści, tę przygotowaną przez Adama Bodnara by podpisał. Natomiast wie pan, wy, wymienia pan to... Wymienia pan broni, Poruszył, pan to, jeśli to pan pozwoli, wymienia pan te się obszary. Wy, w temacie, ale pozwoli mi pan coś powiedzieć, panie marszałku. Trzaskowski, Trzaskowski, ja rozumiem, tylko wymienia pan te obszary, gdzie Trzaskowski jasno powiedział, że nie zgadza się z męcenem pan poruszył mm -hmm. trzy obszary, i właściwie czy cztery, i właściwie we wszystkich on się nie zgadzał. Czterech, czterech się nawet nie zgodził Nawet dokładnie. tam, gdzie twierdził, że się zgadza, tam yes. że się nie zgadza. Na przykład, jeżeli chodzi o gotówkę, no to twierdził, że on by jej bronił, ale w sumie ograniczenia w różnych państwach, no są jego zdaniem uzasadnione. Nie, chodzi gotówkę, jeżeli chodzi o, gotówkę, chodzi to o broń, to, to mówi, no, że on powiedział. tutaj w sumie to yy, nie, nie widzi w ogóle sensu dla poprawiania prawa. W Sejmie jest nie, nasz on krytykował przepisy amerykańskie, dotyczące swobodnego chobotnie było uciekanie. On lubił uciekać, a tu w Ameryce. Ale my żyjemy w Polsce, nie w Ameryce. I w Polsce mamy zakaz dla Polaków, który nie obowiązuje dla Ukraińców, kupienia sobie kamizelki kuloodpornej. Pan redaktor, żeby kupił sobie kamizelkę, jakby chciał jechać na Ukrainę i tam robić reporterską robotę, pan musi mieć koncesję na handel bronią. Z tej koncesji zwolnił Rozumiem, ale panie Marszałku, z że być może to jest naprzód, jeśli pan pozwoli. Ale umówmy się, że nie dotyczy to nie standardowo Polaka zakładanie kamizelki kuloodpornej na szczęście. Okej. Pytanie, dlaczego mamy być rozbrojonym narodem? Sławomir Mencen wprost pytał z skoro mu się te przepisy obecne podobają, dlaczego jesteśmy jednym z najbardziej rozbrojonych narodów w Europie. To głupie, to też kosztowne dla państwa, dlatego że ludzie, którzy posiadają legalnie broń, uczą się strzelać Ale to jest płac, różnica, różnica między Trzaskowskim a No naturalna polityczna no, no, naturalnie, różnica. naturalnie. Więc pan że tak zapytał mnie o kilka tematów, więc pokazuje, że. Ale nawet panu bardzo bardziej... się też nie podobało, że po, po, po tej rozmowie yy, Rafał Trzaskowski razem z Sikorskim poszli na piwo ze słowem Mencem pan to krytykował. Dlaczego? Czy znaczy, no. oni, oni wyraźnie szukali i szukają zbliżenia? Z nami, Polityka. z naszymi wyborcami. A pan by się z nimi nie spotkał na piwie? No Moim zdaniem powinien jednak wyciągać wnioski z listy klientów niezapraszanych w tym pubie, zamiast się po prostu tam wpychać. Ale co, w papie Sławomira Mencena na liście gości, których się nie przyjmuje, jest trzaskowski. <totrym wioski> i I Wiszą ludzie i z ludzie i z Platformy. <trym wioski> i spisu, i z platformy. I Czyli Mencen nie przestrzega własnych zasad, tak? dobre dobrze. Myślę, że jest normalnym człowiekiem, który wyznaje zasady kultury europejskiej. Jeżeli na e, finisze kampanii wyborczej ktoś do niego ze swoją świtą przychodzi, to przecież człowiek. No dobrze, nie, ale pan by się nie, nie spotkał wyrzuci, na piwie tak. z nie, ja powiedziałem to wczoraj, że ja bym się nie spotykał. Natomiast, y, moim zdaniem, przede wszystkim to, co należy tu analizować, to jest strategię sztabu platformy. Mianowicie? Oni desperacko szukają zbliżenia e, z Konfederacją po no to, żeby zmniejszyć ten dystans, dystans wynikający ze spraw programowych i ideowych. E, z tego też, że Trzaskowski przez całe życie środowiskom takim, jak głosują na Konfederację, pokazywał pogardę, a nie jakąkolwiek bliskość czy zainteresowanie. Nie Ale pis, teraz. A a prawo i się... sprawiedliwość pa państwo pokazywało uznanie, czy też raczej pogardę za swoich Rządów? Za swoich rządów ignorowali nas i zwalczali. Ja wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego z kampanii pamiętam teraz po, wypo, po wywiadzie, którego Sławomir Męcen udzielił w kanale Zero, gdzie mówił tam słynne zdanie na przykład o płatnej edukacji. No Jarosław Kaczyński zmieszał z błotem program Konfederacji, określając go mianem darwinizmu. Nie, on zmieszał z błotem to, co media przedstawiają propagandowo jako nasz rzekomy program, a co naszym programem nigdy nie było. Jarosław Kaczyński odniósł się do manipulacji prezentowanych przez media głównego nurtu. W ogóle manipulacją Jarosław Kaczyński. Tak, tak. Pytanie, czy celowo nie wykluczam złe w woli w tamtej wypowiedzi, dlatego że odnoszenie się do karykatury programu jest zawsze łatwiejsze niż odnoszenie się do tego, co mamy do zaproponowania. Zbiegacie o to piwo z Męcenem? Po pierwsze, chciałem się odnieść do tego, o czym mówił jeszcze Marszałek Wosek. Znaczy, można się spierać, mieć wspólne spojrzenie na różne punkty programowe, z czymś się różnić, w czymś szukać podobieństw. To jest normalne. Sześć dni do, do wyborów i. Ale i szuka szukamy... szukacie podobieństw z Konfederacją, to rzeczywiście. Tylko, tylko z... Nie, nie. Chodzi o, o rozmowę męcen -Czaskowski. O tym dokładnie mówię i o tych punktach, które były na stole. Ale chcę powiedzieć, że można też tak negocjować i rozmawiać jak y, pan Nawrocki, jak Karol Nawrocki. Zaraz naj... będziemy na ten temat rozmawiać. Ale chcę pana jako najpierw podpisał, a potem zaczął, zaczął ale... czytać. Znaczy, To jest taka metoda. I uważam, ale panie, panie ale panie uważam, że, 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 że to jest dla pana marszałka Bosaka a takie jedno o, pytanie, panie. Na Czy pan jako szef MSW uważa, że my jesteśmy rozbrojonym narodem, że powinniśmy otworzyć bardziej... Nie, nie to uważam. I bardzo twardo o tym mówię. Zale zakaz kupienia nie, kamizelki. Ale oponec, nie, proszę nie manipulować, to nie chodzi to nie, to o, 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 to o kamizelki, to chodzi o, o dostępność do broni. No Bo wiadomo, ale kamizelka. znaczy bardzo twardo będę mówił nie. I nie do ułatwienia dostępności do broni, ponieważ to się skończy, będzie do, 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 doprowadzałoby do, do zbiorowych tragedii, jestem co do tego przekonany. Tu bardzo Populizm, twardo, no to twardo, twardo, twardo trzeba utrzymywać dyscyplinę. Okoliczności uległy zmianie, no cóż szkodzi obiecać można powiedzieć, ale on nawet nie chciał tego podpisać, nie miał problemu panie Marszałku, szanowni państwo, żeby podpisać deklarację LGBT, chociaż chyba tego pełnomocnika ostatecznie nie powołał, ale tam Wówilo nie miał problemu. W, jako prezydent Warszawy. Tak, jako prezydent Zmierza Warszawy. L... Zdaje się, wczoraj w studiu Sławomira Męcenat dowiedział, że nie ma tego pełnomocnika. On tak zarządza Warszawą, taki to jest znakomity gospodarz, to deklaracja Z no, LGBT... na naszego punktu widzenia to chyba dobrze, to dobrze. że Czeskowski nie powołał pełnomocnika LGBT. Jak chyba was to nie martwi. Jak widać, jak się cieszą. Teraz się dowiedzieli. Nie martwi się tylko. Jeżeli może jedno że to jest bardzo ważne, po czym zdziwił się, że przez, że kilka, nie ma, lat tak, nie że przez kilka lat go nie powołał. Że kilka To pokazuje tego e. pracowitego, zapracowanego Rafała Trzaskowskiego jako gospodarza. Czyli deklarację LGBT+, może podpisać, ale u Mira Mencera nawet tych punktów, na które podobno się zgadza, Dobrze, podpisać to to, nie to, może. To, nadzieja, nadzieja, nadzieja. to nie jest moja to nadzieja. nadzieja. To na pewno się zagłosują teraz Wosa, na Trzaskowskiego. To na pewno nie zagłosują, Wosa, nie zagłosują. zdaniem to ma treli jądrzy w Konfederacji. Znaczy, zaraz, to, to za jakąś miałem minę. Teraz no. też ma pan mnie tęgą. Podobnie. Zacznijmy od tego, że Trzaskowski. Trzaskowski wczoraj z Sikorskim, tam Nitrasem, całą ekipą, tą panią Poprowską, co szefuje sztabowi. Nie tą panią Poprowską, tylko Wioletą Poprowską. I Mencenem. Przepraszam, jaką panią Poprowską? Nie tą, bo powiedział pan tą panią Poprowską. No, wioletą Poprowską. Wioletą, wioletą, wioletą poprocką, poprocką, szefową sztabu. No, wparowali całą ekipą na no, nie swoją imprezę do nie swojego lokalu, gdzie część z nich wisi na liście klientów nieobsługiwanych. I był no? tam Mencen? Był? zrobili wypad na wrogi teren. Ale, co to skuteczny, <grym> skuteczny wypad. Panowie. panowie. Czy mogę odpowiedzieć? Tak, proszę bardzo. Yy, ja rozumiem to, no. logikę polityczną tego ruchu, natomiast nie tworzmy wrażenia, że ja teraz mamy być zachwyceni ruchami sztabu Platformy. Był to ruch sztabowy, nie była to żadna wizyta towarzyska. Nikt tam sobie wyraźnie Ale zręczny czy nie Ja się dowiedziałem o tym siedząc na antenie kanału Zero. Byłem zaskoczony. Czyli mi Na tych zdjęciach też nie ma szczególnie zachwyconej miny. Ale był. Zdaniem, ale ale Piotr podawał. Drodzy Państwo, merytorycznie to po, Panowie, panowie. Komentarze, miejsce, To Komentarze są ciekawe. Ja chcę jedno dopytać jeszcze, ja Panie, ja panie Redakcorze. Tak, ale chcę jeszcze jedno a propos tego pozostałego. Sikorski na Twitter nie wrzucił tego, jak goście tego sztabu, tego pubu, przepraszam, skandują wobec Trzaskowskiego hasła niechętne. Został tam przyjęty po prostu bardzo niechętnie. Nie wiem po ilu minutach się stamtąd zwinęli, natomiast to nie jest ich miejsce. Nikt tam sobie w ramionach. Nie wpadał i, i myślę, że jeżeli celem tego było zmniejszanie dystansu z wyborcami Konfederacji, to nie ma. to pana Tomasz Trela, ja mam do pana pytanie, bo ja rozumiem pana narrację, pana logikę. Pan chce za wszelką cenę jest narracja, pokazać. To jest prawda, a to proszę powiedzieć, czy ktoś zmusił. Pana Sławomira Mencena, żeby tam był? Nie, żeby Ktoś go zmusił? Żeby posiadł przy tym, stoli przy tym stoliku. stoliku, bo tam w stoliku zdaje się jest więcej. Ktoś go zmusił, żeby Dla siedział przy tym piwo stoliku. Jest najważniejsze. No, moment, moment. moment. A nie pan, że jedno, to, że jedno zdanie od pana Moszara. To są panowie. panowie. No. Nie, Krzysztof Wosak odpowie i pan pan kończymy pan pan temat pan pan. piwa. Nie, zachował się jak cywilizowany człowiek z własnej inicjatywy. Pan ma z tym problem? Nie, pytam, bo pan ma z tym problem. Nie, nie mam. Jak Dobrze, sobie z panem mam rozmawiam, pytanie, Pan tym cywilizowany problem, no. człowiek, cywilizowany człowiek. No, drodzy państwo, problem. ja polecam tu gościom soczek, wodę, My tu mamy wodę. kawę, herbatę. Pytanie do Krzysztofa Bosaka. Jak pan reagował, jak pan widział na początku rozmowy Sławomira Mencena z Karolem Nawrockim taką, taką przepytywankę, w której Karol Nawrocki odciął się od piątki dla zwierząt, od Polskiego Ładu, od obostrzeń covidowych, czyli od działań rządu Mateusza Morawieckiego? Pozytywnie. Podoba mi się to. Większość pisowców tak mówi nieoficjalnie. Większość pisowców nie zgadza się z tym, Ale co, co innego robił robili, jak rząd Morawieckiego na finiszu. Byli do tego zmuszani dyscypliną partyjną. Ale ja że... przez kogo? No, przez kogoś przez, no, jest przez lidera swojej partii czyli myślę. przez Jarosława Kaczyńskiego i jego pomocników czyli tak zwany zakon PC, który rządzi pisem. Tam jest pewien dualizm jest partyjne przywództwo które narzuca Rozumiem, nie, nie e, przeszkadza to panu żeby własnym poglądom. nie przeszkadza to dzisiaj panu popierać no bo to co pan mówi i robi jest poparciem dla Karola Nowrockiego który jest kandydatem Jarosława nie, nigdy Kaczyńskiego. Ja nie wyraziłem poparcia dla Karola Nowrockiego. Powiedział pan wszyscy tylko nie Trzaskowski. to Mówiłem trochę trudno w drugiej turze żeby że, w mojej ocenie uwzględniając rasy, stanu i profil kandydatów należy ich głosować przeciwko Natomiast to nie oznacza poparcia dla nawrockiego, to oznacza po prostu, że widzę jednego z kandydatów jako gorszego. Natomiast jeżeli pan pyta o kompatybilność nawrockiego z przywództwem PIS-u nie wykluczam, że ona jest niższa niż się wielu wydaje. I zanim pis na Maściu Nawrockiego na kandydata, gdzieś obserwowałem go od momentu, kiedy był kandydatem na prezesa IPN, od początku miałem wrażenie, że w części przynajmniej poglądów jest zbliższy nam niż przywództwo PiSu. Dla przykładu na wszystkich uroczystościach państwowych, na których reprezentował IPN, pozytywnie wzmiankował środowiska narodowe, w tym narodowe siły zbrojne, co Piłsudczykom z przywództwa PiSu, tu się z marszałkiem Zgorzelskim zgodzę, Znowu przez proszę, gardło proszę, nigdy nie przeszło. Yy, ja na... zwracam uwagę też, że marszałek Bosak krytykował wcześniej Karola yy, czy słowa Sławomira Mencena yy, krytykujące Karola Nawrockiego za sprawę słynnej kawalerki też. Yy, słowo Mencen bardzo mocno mówi wtedy o Pan powiedział, krytykował? Od... No, nazwał go oszustem nazwał o Pan powiedział, że ja krytykowałem. Pan krytykował mecena. Nie, wyraziłem inną opinię. Się. Ja no widzę... wyraziłem inną opinię. No tak. Ja, widzę, że... Dlaczego ja pragnę uspokoić pana Marszaka z Gorzelskiego sytuację polegającą na tym, że przywództwo konfederacji jest kolegialne. Mamy od momentu kiedy konfederacja zawiązała się Już nie ma Nieoficjalne w tym rozmowy zaczęły się pod koniec 2019 roku, natomiast e, formalnie... jeszcze <laughs> bardziej zaczęliśmy działać od 19 roku i e, konfederacja na tym polega. I moim zdaniem nasi wyborcy perfekcyjnie to rozumieją, Pan że i... nie musi Musimy mieć jednolitego stanowiska w każdej kwestii. Krzysztof jest Bosak, bardzo proszę. Ludzi, Krzysztof Bosak, Konfederacja. -y, tak? znaczy, ja zastanawiam się, ile jeszcze włożymy wysiłków w to, żeby w ogóle dzisiaj w programie nie porozmawiać o aferze zagranicznego wpływu na te wybory i że na przykład wczoraj wyszło w Dokładnie. rozmowie Trzaskowskiego ze Sławomirem Mencenem, że on bardzo uparcie przez jakieś 10 minut udawał, że nie wie, że jego główny profil na Facebooku to jest jego główny profil i że był w tej kampanii administrowany przez użytkowników z Belgii i z Węgier. Między innymi, głównie z Polski, dodajmy. Nie z Polski, ale także z Belgii, tak. z Węgier, co wiemy w ramach procedur transparentnościowych Facebooka. I tak się składa, że akurat firmy wspierane przez lewicowe fundusze z Ameryki operują dokładnie w tych dwóch państwach, w tym firma związana z węgierskimi służbami to specjalnymi. To co tygodniowy, się, pan pozwoli, lewicowymi. Pani to jest zarząd, i, który taki, że, się, że, Jak że... możemy o tym nie rozmawiać, Pileczkę. a e, za przeproszeniem e, jakieś tutaj e, ja I wspominki i... robić z lat 80. Wydaje mi się, że to e, że jest jeśli pan omijamy poważny temat. Ja rozumiem, jeżeli pan nie uważa za poważny temat, to, że kandydat na prezydenta brał udział w nielegalnych ustawkach, to mogę tylko panu pogratulować. Jeżeli pan chce powiedzieć o tych zarzutach, które formułuje prawica Prawo i Sprawiedliwość złożyło doniesienie do prokuratury. Wirtualna co? polska Pozwoli redaktor Nowik, to nie jest prawica. Ale pozwolą mi panowie skończyć. To są media. Pozwoli. Chciałbym, żeby panowie tak święcie wierzyli w media, naprawdę. Ja nie jest przedstawiony ja nie cały jest panowie, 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 my już pod... mieliśmy komisję w Sejmie, gdzie wyszło, że dyrektor Nasku kłamał Ale panie, regularnie. Panie, panie marszałku, panowie, proszę Proszę mi pozwolić wow, powiedzieć, było. żeby pana no co, panowie. Powołał się na publikację wypowiedzi polskiej, która była kilka dni po panie, panie Marszałku, żeby nasi słuchacze i widzowie zrozumieli, o co chodzi, proszę mi powiedzieć zdanie. Zarzut polega na tym, że ludzie związani z Fundacją Akcja Demokracja przy wykorzystaniu zagranicznych funduszy i zagranicznej spółki kupowali reklamy, które działały na rzecz Sławomira Mencena przeciwko Nawrockiemu, przeciwko. Przepraszam, Rafał Mencenowi na Sławomira? Sławomira Nawrockiemu, a Nie no tylko. Więcej, bo są zarzuty na poziomie y, prawnym i tutaj prawo mamy dziurawe jak sito w wyniku zaniedbań pisu, nie tylko y, platformy, więc y, można powiedzieć, że w mętnej wodzie rybki sobie pięknie pływają, grube rybki z zagranicy. Natomiast to wykracza panie redaktorze poza zagraniczny wpływ na wybory, dlatego że jest zbyt dużo linków łączących te operacje ze stabem, sztabem Trzaskowskiego, na przykład pokazujące, że jego sztabowcy obecni no posłowie platformy publikowali klipy Oczywiście. w wersjach jest innych wersjach, A nie ma tego. A tu to w sensie, nie chcę Mamy dowody na platformach fact checkingowych nie. sprzyjających platformie, które wskazywały, że były te klipy Prokuratura musi wyjaśnić wszystko, co do, do nie, się... Niech pan nie, nie panie nie, nie ma nie, że ma nie, nie ma nie, nie ma nie, pan ma nie, pan... Rzy, głupa, je... jak... to, że... nie ma nie, bardzo proszę. Się się nie, bardzo proszę nie, nie ma nie, Bardzo proszę, nie, nie ma nie, nie ma nie, nie ma nie, nie w panie posłuchaj, zastanówmy się, po co byliście Jeżeli pozwolą, jedną prośbę generalną, że pozwolić, żeby okay, państwo. jak tak się skończą te wybory i jakie to będzie mieć skutki dla polskiej sceny politycznej Krzysztof Bosa? Nie wiemy, jak się skończą, trzeba już głosować. Głosować zgodnie ze swoimi przekonaniami, sumieniami zobaczymy, kto wygra. Natomiast te o prokuraturze opowieści, to proszę nie. Panie było powiedziane. mamy dziurawe prawo, więc tu się nie skończę zarzutami. Prawo trzeba znowelizować natychmiast po wyborach.